Dobra, jestem. Można wbijać teraz, mnie to nie obchodzi. Czy ktoś, znaczy nie obchodzi w sumie do filmu. A i proszę zasubskrybujcie. Coś mi... No, nie. Zasubskrybujcie mój kanał, proszę. Wbijamy dziesięć subskrypcji, w sumie dwadzieścia, to może to coś wam, to coś dam wam, jak wbijecie na mój serwer. Podobny do mojego miecza. Tylko nie to, co ja mam na mieczu, tylko trochę co innego, ale z mniejszą mocniej, <clears throat> z mniejszą mocą. Proszę. Albo wpiszcie w komentarzu, co byście chcieli na moim serwerze. To, to wam może załatwię. A i nie zgodzę się na wszystko oczywiście, ale mm, mogę się zgodzić na dużo rzeczy. Na przykład na admina to re, rekrutacja, tylko rekrutacja na, na Discordzie się zepsuła. Zepsuła z tego powodu, że nawet w sumie serwer Discord nie działa. Nawet. Bo straciłem swoje konto Discord, co miałem Miki zero dwa zero cztery trzynaście, też jak tu mam. Teraz mam Miki zero dwa zero cztery trzynaście dwa. Z tego powodu, że coś mi się zepsuło, nie mogłem się zalogować już na tamto konto. Więc czekam na was. Co? No i X D. I widzę, że się coś zepsuło. Świetnie chyba. Co? Ja nie mogę wejść?
Dobra, coś mi się tu nie ładuje. A i tak wiem, i tak wiem, że był przerwa w moich filmikach. Nie miałem, znaczy miałem dużo czasu, ale nie trochę nie miałem też ochoty, ale powracam co dwa dni może. Znaczy trzy lub dwa. Jeszcze się zastanowię. A wy piszcie w komentarzach, jak chcecie. Czy dwa, czy trzy. A ja mam problemy z włączeniem filmiku na telefonie tego. Więc może uda mi się na komputerze. Mm, so, nie. I Games to na żywo. Mm, so, nie. I Games to na żywo.
Co ja?
Mm, so, nie. Dobra, nieważne. Oczywiście na, na, na rangę admina mogę się zgodzić, ale rekru, yy, nie wiem, co byście chcieli, ale proszę dołączcie na mój serwer i zasubskrybujcie kanał. Fajnie by było. <gasps> O nie!
Patrzcie, ale słodziak. Ale z ciebie słodziak. O, więcej zbroi. Tu on sobie swoim kampi. G, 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 g. Ty, ale czekaj. Zaraz przyjdę. Widzowie. Dobra, siostra mi tu dała. Bo mieszka- jesteśmy w jednym pokoju. A, y, widzowie, teraz sobie zjem i wrócę do was. Na razie zakończę to nagrywanie. A jak zjem, może nie od razu, zacznę znów nagrywać, jak będę miał nadal komputer. Dobra, to narka.